W poniedziałkowy poranek wielkanocny, kiedy cienie wciąż zwisają nisko nad ulicami Rzymu, a świat jeszcze drzemie w oczekiwaniu na pierwsze promienie słońca, z Watykanu nadeszła wiadomość, która poruszyła serca milionów. W uroczystej ciszy wielkanocnego poniedziałku, w samym sercu chrześcijaństwa, zgasło życie człowieka, który nie tylko był pasterzem duchowym dla licznych wiernych, ale także symbolem moralnej odwagi i humanitaryzmu. Papież Franciszek, człowiek, który tak gorliwie oddawał się służbie ubogim i wykluczonym spośród nas, opuścił ten świat. W aurze zadumy i żalu rozbrzmiewa echo jego życia. Papież Franciszek miałby w tym roku obchodzić swoje osiemdziesiąte dziewiąte urodziny. Był to czas próby dla Kościoła katolickiego, jego przywódcy bowiem od dawna borykali się z chorobą. Życie tego skromnego argentyńskiego jezuity przemieniło się nieodwołalnie na wieki, kiedy w roku dwa tysiące trzynastym objął stery w Watykanie. Jego pontyfikat stał się synonimem zmiany, otwartości na głos innych oraz bezprecedensowej troski o Matkę Ziemię. To były lata pełne wyjątkowych gestów i słów, czas nieustraszonej obrony wartości ewangelicznych. Z głębokim przejęciem głos podniósł kardynał Kevin Farrell, człowiek bliski papieżowi Franciszkowi, aby przekazać światu watykański komunikat o śmierci biskupa Rzymu. Przedzierając się przez emocje i żal powiedział: najdrożsi bracia i siostry. Słowa te przyniosły poczucie ogromnej straty dla wspólnoty wiernych. Dodał również o wielkiej wdzięczności za to, co Ojciec Święty uczynił tutaj na ziemi, swoje życie poświęcił całkowicie Bogu i Jego ludziom. Wszyscy pamiętamy te dni lutego tego roku, dni spowite obawą i modlitwą, gdy Franciszek został przyjęty do rzymskiego szpitala Poliklinikę Gemelli z powodu ostrego zapalenia płuc zagrożonego śmiercią. Lekarze walczący o jego zdrowie określili stan papieża jako krytyczny. Po heroicznej walce medyków oraz dzięki siłom modlitw oddanych mu osób, został wreszcie wypisany ze szpitala dwudziestego trzeciego marca. Od tamtego momentu każdy dzień był walką o powrót do pełni sił, niestrudzenie starał się wrócić do sprawności, by móc kontynuować swoją posługę. Teraz jednak, po odejściu papieża Franciszka, Kościół katolicki wkroczy w okres głębokiego smutku. Ale po żałobie będzie musiał spojrzeć ku przyszłości. Konklawe zbierze się w wrzącej atmosferze kaplicy Sykstyńskiej, by wybrać nowego następcę świętego Piotra. Wierni na całym świecie będą teraz łączyć modlitwy z nadzieją na to, że kolejny papież będzie kontynuatorem dzieła ewangelizacji prowadzonego przez Franciszka, dzieła pełnego miłości i jedności.